Dzień dobry, Maria Trusiło-Kiepuszewska.
I Piotr Kiepuszewski.
Prowadzimy chrześcijańską szkołę tańca Worship Style i robimy coś innowacyjnego na skalę Polski, dlatego że tworzymy bardzo żywiołowy taniec uwielbienia, łącząc różne style taneczne, począwszy od jazzu, hip-hopu, tańca współczesnego, elementów baletu, czyli tańca klasycznego i towarzyskiego, salsy, funky i wielu innych. Nade wszystko jednak staramy się poprzez taniec oddawać Bogu chwałę. Chcemy odpowiadać na miłość Boga, która jest nieskończona do każdego z nas. Wierzymy, że to Bóg ukochał nas odwieczną miłością, pomimo naszych grzechów i słabości, że to On przyszedł na ten świat po to, by nas zbawić. I dlatego na Jego chwałę organizujemy w tym roku wyjątkowe adwentowe rekolekcje taneczne pod nazwą SŁOWO Wcielone.
Będą one odbywały się w dniach od 20 do 22 grudnia. Poprowadzą je m.in. ksiądz Paweł Skonieczny i ksiądz Paweł Rokicki. Moja żona zajmie się stroną warsztatową tańca uwielbienia.
Tak, nade wszystko jednak poza tańcem będzie też czas na spotkanie się z Bogiem na adoracji, na Eucharystii, czas na zasłuchanie się w Jego Słowo, w Słowo Boga. Chcemy też dać każdemu okazję do wyjątkowej spowiedzi przed świętami, po to, żebyśmy mogli te święta przeżyć w pokoju i radości. Adwent jest czasem radosnego oczekiwania na przyjście Jezusa, więc taniec jako wyraz naszej radości będzie ku temu pomocą, byśmy mogli cieszyć się i radować z tego, że Bóg jest blisko, że Jezus Chrystus, który jest Królem Królów i Panem Panów, przyszedł na ten świat, by dać nam doświadczenie bliskości Boga, by obdarować nas swoim świętym Duchem. A że mamy siebie nawzajem, to chcemy też naszą wiarę przeżywać we wspólnocie.
Zapraszamy bardzo serdecznie zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Zapisy i szczegółowe informacje dostępne są na stronie www.worshipstyle.pl.